Twoja wola, nie moja. To motto wyraża postawę zaufania wobec Boga. Nawiązuje do słów Jezusa w Ogrójcu: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Człowiek często pragnie realizować własne plany, marzenia i ambicje, ale droga wiary prowadzi do odkrycia, że prawdziwe szczęście i pokój znajdują się w poddaniu się woli Bożej. To motto nie jest wezwaniem do bierności, lecz do dojrzałej wiary. Oznacza gotowość, by szukać tego, co Bóg uznaje za najlepsze, nawet jeśli czasem wydaje się to trudne czy niezrozumiałe. Jest wyrazem pokory, uznania, że Bóg widzi dalej niż my i kocha nas bardziej niż sami siebie. Twoja wola, nie moja, może być modlitwą w chwilach kryzysu, kiedy trudno przyjąć cierpienie, ale także w codziennych wyborach, gdy trzeba decydować zgodnie z sumieniem i Ewangelią. To motto kształtuje serce, ucząc, że prawdziwa wolność rodzi się z posłuszeństwa Bogu.